Szczęść Boże, kochani, jesteśmy, Święty Roch i ja. Witamy Was serdecznie, cieszę się, że znowu jesteśmy. Ale tak sobie myślę, że powoli będziemy już te codzienne nasze kontakty troszeczkę rozluźniać. I tak myślę, że do końca maja jeszcze codziennie, a potem to może raz w tygodniu i w weekend byśmy się z sobą spotykali, bo tak jak rozmawiam z wieloma osobami, które kiedyś słuchały, teraz zupełnie już dają sobie spokój, czyli okazuje się, że już ta nasza forma troszeczkę się zużyła. A skoro się zużyła, trzeba uszanować chyba to, co się dzieje. No właśnie, jakże jeszcze dzisiaj, <clears throat> jutro pamiętamy o tym, że spotykamy się w Sadykrzu Świętego Rocha, o go-, nie, nie jutro, tylko w sobotę o godzinie jedenastej, dwudziestego dziewiątego maja, by dziękować Panu Bogu za y, odbudowę, czy budowę pra-, właściwie kościółka sanktuaryjnego y, świętego, świętego Rocha, gdzie go czcimy. No właśnie, dzisiaj, <clears throat> dzisiaj taki piękny dzień był i słoneczny, i taki dość, dość ciepły, ale nie tylko dlatego piękny, ponieważ dzisiaj też jest biały, znaczy trwa biały tydzień u mnie w parafii. A biały tydzień to wiadomo, dzieciaczki przychodzą do kościoła, przystępują do Komunii Świętej, modlą się. A dzisiaj tak pomyślałem, żeby zrobić ten biały tydzień, tę wspólną modlitwę właśnie w sanktuarium Świętego Rocha. Dlatego też wyszliśmy spod kościoła. Właściwie ja nie wyszedłem, musiałem wracać z powrotem szybciej, bo tu musiałem jeszcze mszę świętą odprawić, ale ksiądz Michał, ksiądz wikariusz wyszedł z dzieciakami, trochę rodziców było, nawet dużo tych dzieci, taką piękną grupą poszli, modląc się. To nie tak daleko, bo to około trzech kilometrów, nawet nie zupełnie, a więc takie dobre pół godzinki takiego średnio szybkiego wędrowania. I ta grupa dotarła do kościółka w Sadykrzu, pochwaliła imię Jezusa i wtedy rozpoczęła się msza święta. Msza święta z kazaniem. Ja to kazanko miałem i tym dzieciaczkom jakoś tam spróbowałem przybliżyć postać świętego Rocha właśnie na podstawie swojego, swoich przeżyć, prawda? Dlaczego ja lubię świętego Rocha, dlatego, dlaczego Roch Święty jest dla mnie tak ważny. No, Opowiedziałem im trochę o swojej chorobie, o tym wszystkim, jak tam w tym szpitalu było, potem jak się ludzie zorganizowali, by się za mnie modlić i jak stało się, że, że ja żyję. I zwróciłem im uwagę, że święty Roch w aureoli ma napis po łacinie będziesz patronem w zarazie, czyli w chorobie. No właśnie, dlatego też święty Roch jest tym, który ratuje nas w różnych, w różnych chorobach. I tak jak mówiłem, któregoś dnia wśród tych dzieci komunijnych zabrakło jednego o imieniu Tomek, bo on zachorował na dokładnie tę samą chorobę, jaką ja, na jaką ja byłem chory, czyli na chłoniaka. Dlatego teraz bierze, bierze chemię, nie może się bardzo spotykać, bo to zawsze osłabienie organizmu, odporności. I tak prosiłem dzieci, żeby właśnie modliły się za tegoż swojego kolegę tą króciutką modlitwą chwalebny święty Rochu, którą tutaj każdego dnia na zakończenie odmawiamy, prosząc o właśnie cud uzdrowienia, wyzdrowienia. Mówię, skoro święty Roch mnie uzdrowił, to, to ufajmy, że też i naszego kolegę, naszego kolegę do nas, do nas tutaj przyprowadzi. I właśnie <clears throat> w ten sposób jakoś tak próbowałem tym, te dzieci do, do, do świętego Rocha przybliżyć. Okazało się, że nie wszystkie były w sanktuarium świętego Rocha, a wydawałoby się, że to jest teren parafii, czyli, czyli, czyli powinny być, a jednak nie były, czyli taka myśl, myśl tej pielgrzymki wydaje się, że była, była dobra. Cieszę się, że ona doszła do skutku. No właśnie, święty Rochu, patronie nasz w tych różnych chorobach, wspieraj naszego Tomka, który no, został jakoś wykluczony właśnie w tym czasie komunijnym, w tym czasie komunijnym z normalnego życia, w tym czasie pandemii, zarazy, koronawirusa, w tym czasie, kiedy trudno. Ale ufam i ufajmy i proszę też o modlitwę za niego, żeby właśnie dobry Bóg go wyciągnął z tej choroby, tak jak i mnie wyciągnął. Więc święty Rochu, pamiętaj, pamiętaj o nim. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dzięki za tę wspólną obecność, za wspólną modlitwę. Proszę Was o, o, o jakieś westchnienie od czasu do czasu za przyczyną świętego Rocha właśnie w intencji Tomka. Jeżeli będziecie pamiętali, dołączaj, dołączcie do, do tych swoich intencji i jego osobę, prosząc dobrego Boga przez przyczynę właśnie tego świętego patrona w chorobach i to tych ciężkich chorobach o jakieś takie, takie wsparcie. I przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. To dzięki serdecznie, kochani, za wspólną modlitwę, za obecność. Zapraszam jeszcze raz w sobotę na, na jedenastą na wspólne spotkanie dziękczynne za odbudowę kościółka sanktuaryjnego. I do zobaczenia do jutra. Szczęść Boże. Dużo, dużo, dużo dobrego.